Witam. Dzisiaj na moim kanale jabłka pod kruszonką. W zasadzie z małą ilością mąki, bo tylko jest mąka w kruszonce i właśnie od niej zaczynamy. Mąkę, w moim przypadku ksylitol, ale możecie użyć też cukru. Mieszamy razem. Dodajemy też cukier waniliowy, odmierzoną porcję masła pokrojoną w kostkę, a następnie robimy takie zacierki rękoma, żeby dobrze się wszystko połączyło. Tak wygląda gotowa kruszonka, którą odstawiamy do lodówki. Zabierzemy się teraz za przygotowywanie jabłek do naszego ciasta. Obieramy jabłka. Właściwie nadaje się każdy gatunek jabłka, ale ja akurat miałam papierówki, więc też się nadadzą. I mam taki patent, że wodę z sokiem cytrynowym wlewam do miski i tam obrane i wydłubane z gniazd nasiennych jabłka czekają na swoją kolej, żeby nie szczerniały. Jak już mamy wszystkie jabłka obrane, kroimy w ósemki. Dodajemy do nich rodzynki, cynamon, możemy jeszcze raz dodać cukier waniliowy, a na patelni rozgrzewamy porcję masła i będziemy teraz nasze jabłka próżyć, podsmażać, aż lekko zmiękną. I teraz na dno naczynia wyrzucamy podsmażone jabłka z rodzynkami. Ja użyłam takiej tortownicy z papierem do pieczenia, ale lepiej chyba będzie w naczyniu żaroodpornym. Na wierzch wysypujemy przygotowaną wcześniej kruszonkę. Wcześniej oczywiście rozgrzałam piekarnik do 180 stopni i wkładam ciasto na około 40-45 minut. Po tym czasie ciasto jest gotowe, a właściwie może nie ciasto, ale te jabłuszka pod kruszonką są gotowe. I mówiłam, że lepiej jest w naczyniu żaroodpornym, dlatego że wykładamy nasze jabłka łyżką na talerzyk i łatwiej byłoby z takiego naczynia żaroodpornego, ale damy sobie radę też z takiego naczynia z tortownicy. Możemy zaserwować z gałką lodów waniliowych albo po prostu ciasto posypane cukrem pudrem też jest smaczne. No i życzę wszystkim smacznego.